Ja kilka tygodni temu miałem okazję być w Mielcu po to, żeby, gdzie zrodziła się inicjatywa utworzenia biura poselskiego w Mielcu i utworzenia biura powiatowej organizacji Lewicy, Nowej Lewicy w Mielcu. Miałem przyjemność na zaproszenie pana Józia Smacznego odwiedzić waszą bibliotekę, w której jesteśmy. I tak się zakochałem w tym obiekcie, że poprosiłem również panią marszałek, żeby też przyjęła to zaproszenie i skorzystała tutaj z okazji swojego pobytu, żeby tą bibliotekę odwiedzić, żeby pokazać również w parlamencie i kolegom parlamentarzystom naszego klubu, przekazać doświadczenia, zdobycze naukowe, kulturalne, gospodarcze naszego, waszego środowiska. Ja jestem w Mielcu od zawsze zakochany. Uważam, że to jest fantastyczne, fantastyczne miasto, które się świetnie rozwija i które przede wszystkim, panie prezydent, nie straciło czasu i tego okresu transformacji. Ja jako samorządowiec miasta, stolicy województwa podkarpackiego miałem przyjemność być kilka kadencji radnym, wiceprzewodniczącej Rady Miasta Rzeszów. A bardzo porównywałem, lubiłem analizować wyniki gospodarcze i osiągnięcia poszczególnych samorządów. Zawsze Mielec był takim moim oczkiem uwagi. Wiem, że my w Rzeszowie wówczas chwaliliśmy się naszymi osiągnięciami, pracą prezydenta Tadeusza Ferenca, naszą jako Klubu Rozwój Rzeszowa i członków Lewicy również w tymże klubie, naszymi osiągnięciami, ale ja porównywałem, często podpowiadałem, patrz pan, panie prezydencie, Mielec ma w takich czy innych dziedzinach lepsze osiągnięcia ekonomiczne jak stolica województwa podkarpackiego, ale to dobrze. Właśnie świadczyło to zawsze, pobudzało do aktywności, a wiem, że państwo wspaniale ten czas zagospodarowaliście dzięki właśnie wspaniałej pracy samorządowców, prezydentów waszego pięknego miasta i za to wam serdecznie dziękuję, przede wszystkim gratuluję. W związku z tym nie wyobrażam sobie inaczej, żeby jeśli po tej niebytności w parlamencie i po szansie, którą dali nam wyborcy, daliście nam państwo, że mogliśmy wrócić do parlamentu po kadencji niebytności w Sejmie Rzeczypospolitej Polskiej. A wróciliśmy dość mocną reprezentacją, bo na wstępie 51 posłów, posłanek, posłów, bo tworzymy wspólny klub. Tam mamy 40, mieliśmy 49, ostatnio jedna osoba zmieniła, że tak powiem, swoje zaplecze polityczne i dwóch senatorów, panią wicemarszałek w Senacie i pana Koniecznego senatora z Częstochowy.
Także jest to mocna reprezentacja, stanowimy mocną drużynę, drużynę różnorodną i w związku z tym, wracając do wcześniejszej myśli, właśnie w Mielcu uważam, że nie mogło zabraknąć przedstawicielstwa lewicy w tak pięknym mieście, które ma ogromne tradycje rozwojowe, samorządowe i lewicowe również, bo to wszyscy wiemy tutaj często albo niemalże zawsze przy sprawowaniu zarządu, rozwoju miasta, a ludzie z lewicowym rodowodem odnosili wielkie, wielkie sukcesy. Zresztą wiem, że ubieganie się chociażby o nowe upamiętnienia, z którymi pracujecie w radach i starostwa, i miasta Mielca, mam na myśli dyrektora Ryczaja, żeby upamiętnić właśnie pracę tychże ludzi. To nas napawa optymizmem, to nas raduje serce, że ludzie tamtego czasu, tego pokroju, pamiętacie o nich i chcecie ich w jakiś sposób upamiętnić. Są inne osoby, ale nie jest czas, żeby wszystkich wymieniać. Wracamy do gmin, powiatów, do miast. W pierwszej kolejności to dzisiaj to już będzie chyba 11. biuro, które w tym krótkim czasie, mimo pandemii, mimo tych ograniczeń, otwieramy w województwie podkarpackim. Ja mam większe zadanie, jako że tak się złożyło, że zdobyliśmy w województwie podkarpackim mandat tylko w jednym okręgu, drugi jest dziewiczy, można powiedzieć, ale pracujemy również nad tym, żeby w przyszłości tam mandat jeden, może więcej i może więcej, jak dwa zdobyć. W związku z tym nie marnujemy czasu. Pani marszałek mówiła tu o kwestiach programowych, ale my już teraz praktycznie po roku kadencji, czy przy roku kadencji postanowiliśmy czasu nie marnować. Wszyscy rządzący spierają się, kto ma rządzić, kto ma jakie funkcje obejmować. Tam jest ogromna turbulencja w rządzie, w tej chwili to jest niby poukładane, ale my w tym czasie pracujemy nad programem. Przede wszystkim jesteśmy w trakcie odbywania w Polsce konferencji programowych. Co weekend, w sobotę, w niedzielę takie konferencje w każdym wojewódzkim mieście się odbywają. W Rzeszowie, w województwie podkarpackim, taka konferencja programowa odbędzie się 8 listopada, w której pewno wielu z Państwa weźmie udział, pewno zaprosimy na pewno, nad tym teraz pracujemy. Ale po co? Ano po to, żeby przede wszystkim zbudować program, ten, który mamy, którym przyszliśmy do wyboru, bo on jest cały czas aktualny, ale życie pustki nie lubi, czas ucieka, nie chcemy stracić tego czasu, w związku z tym podczas tych konferencji programowych chcemy wypracować Lepszy program dla Polski, dla Polek, dla Polaków i chcemy to zakończyć Krajową Konwencją Programową końcem listopada, żeby wyjść na program konsolidacyjny Lewicy w grudniu, w którym po prostu już wybierzemy nowe władze, władze nowej Lewicy z nowym projektem programowym, z którym nie wyjdziemy tuż w roku wyborczym, czy tuż przed wyborami, ale chcemy z tym programem pracować cały czas, który pozostał nam do końca kadencji. Także chcemy się jako Lewica dobrze do tego przygotować. Biura po to, żeby były miejsca spotkań, miejsca rozmowy, miejsca, no to dajemy zaczyn do spotkania się, do rozmawiania o programowych kwestiach, o wewnątrzorganizacyjnych kwestiach. Nie wyobrażałem sobie, żeby tak duże miasto, tak duży obszar przy tak licznym również poparciu dla Lewicy nie uruchomić tutaj takiego centrum samorządowo-politycznego, parlamentarnego, czy odwrócić kolejność tutaj można. Stąd w dniu dzisiejszym, po tym spotkaniu, pewnie jeszcze jak zwiedzimy bibliotekę i porozmawiamy pewnie o Mielcu, o sprawach Mielca, o godzinie 15 przejdziemy do centrum miasta, gdzie dokonamy symbolicznego otwarcia biura poselskiego i biura polityczno-organizacyjnego. Później jeszcze w Mielcu pozostaniemy, spotkamy się o godzinie na 17 na spotkaniu ogólnym, otwartym z sympatykami Lewicy po to, żeby o projektach lewicowych porozmawiać. Przedłożymy w najbliższym czasie, my ten materiał już mamy, nie sposób, żeby o tym mówić. To, co do tej pory po roku zrobiliśmy, mamy opracowanie pisemne, materiał taki przekażemy wszystkim samorządowcom, wszystkim naszym aktywnym działaczom, żebyście Państwo wiedzieli, że no nie marnujemy czasu. Wiadomo, że wiele z tych projektów spoczywa w lasce marszałkowskiej, będą bądź nie będą procedowane, aczkolwiek domagamy się we wszystkich kwestiach, o których mówiła Pani Marszałek, a wzywamy rząd do modelowania zaproponowanych projektów. I jedna kwestia jeszcze. Chciałem Państwu powiedzieć, że Lewica przyjęła już na początku kadencji następującą kwestię. My nie chcemy być i nie jesteśmy i nie będziemy pewną opozycją totalną. Absolutnie. Tam, gdzie często zauważacie, że głosujemy z PiS-em w niektórych kwestiach bądź porządkujemy niektóre kwestie programowe, ale szczególnie te, które są skierowane do ludzi, do poprawy ich bytu, do poprawy funkcjonowania państwa, bo są takie, no trudno powiedzieć, że wszystko trzeba bić w czambuł czy wyrzucać do kosza. Absolutnie tak do sprawy nie podchodzimy. Wszędzie tam, gdzie będą takie projekty, po ich analizie, po dokonaniu analizy, oceny, ewentualnie po złożeniu przez nas korekt czy poprawek, po prostu takie projekty będziemy również popierać, czyli takie, które nie szkodzą, tylko poprawiają życie społeczne. I to jest też inność polityczna, bo nie chcemy się wpisywać do totalnej opozycji, nie we wszystkim się zgadzamy z pozostałymi klubami parlamentarnymi, musimy swoją odrębność wykazać. Ale odrębność, która służy Polsce, służy Polakom, służy samorządowcom i w tej kwestii szczególnie ja poświęcę swoją pracę. Sądzę, że tych spotkań będzie więcej i kolejne spotkanie, które nas czeka, takie Bliżej ludzi i do ludzi. To jest dzień 12-14 listopada, gdzie na zaproszenie, no moje zaproszenie, zgodnie tutaj ustaliliśmy, że odbędzie się w Rzeszowie na Podkarpaciu wyjazdowe posiedzenie Parlamentarnego Klubu Lewicy. W tym dniu do Rzeszowa przyjadą, na Podkarpacie przyjadą wszyscy parlamentarzyści. Jeden dzień poświęcimy na rozmowie o wewnętrznej pracy klubu, a drugi dzień wyjeżdżamy zespołami kilkuosobowymi do powiatów, do wybranych. Sądzę, że w tym dniu również taka reprezentacja Mielec odwiedzi. Chcemy porozmawiać o gospodarce Mielca, o strefie ekonomicznej, o funkcjonowaniu, o zdrowiu, o zagrożeniach, ale tu wyselekcjonujemy osoby, które w komisjach się tym zajmują. Także czeka nas bardzo aktywna praca na Podkarpaciu i super aktywność właśnie naszego klubu skierowana do ludzi. Chcemy w ten sposób rozmawiać, wysłuchać wasze Państwa problemy, z samorządowcami się spotkać, bo to jest najważniejsze, uważam, w tej chwili najważniejszy zespół, który realizuje te projekty najbliżej, najbliżej ludzi. Ja ze swojej strony tyle, pewno na politycznym później spotkaniu powiem więcej do członków Lewicy w tych kwestiach, a dzisiaj bardzo serdecznie dziękuję za to, że chcieliście Państwo nas zaprosić, pokazać część Mielca, ale będziemy tu przyjeżdżać częściej z innymi parlamentarzystami, a ja będę tutaj dużo, dużo częściej. Od uruchomienia biura sądzę, że ożywi się również lewicowa struktura miasta Mielca, powiatu mieleckiego i będziemy tylko i wyłącznie służyć dla dobra i rozwoju waszego miasta i powiatu. Dziękuję bardzo jeszcze raz.